Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmiku tutaj na kanale i dzisiaj mam dla Was odcinek już w tematyce takiej zimowej, świątecznej, ponieważ otworzymy sobie dzisiaj kalendarz adwentowy z marki Only Bio. I dzisiaj jak byłam w Rossmannie i zauważyłam ten kalendarz adwentowy, to stwierdziłam, że muszę go kupić i muszę go tutaj otworzyć dla Was na filmie. Także no zobaczymy, co tam w środku jest, ale ogólnie to bardzo zainteresował mnie ten kalendarz i jeżeli jesteście włosomaniaczkami i tym bardziej lubicie firmę Only Bio, to myślę, że ten kalendarz może Wam się spodobać, ale to ocenimy po otworzeniu. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tam w środku się znajduje dokładnie, to zapraszam Was do oglądania. Będzie mi miło, jak od razu zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie ten kanał, żeby być na bieżąco i dołączyć do naszej gromadki. Pamiętajcie też o dzwoneczku, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. I wpadajcie też na Insta orbitka19, a my już otwieramy, bo nie mogę się doczekać tej zawartości. A i jeszcze koszt. Powiem Wam, że kosztował on 69,99. W środku mamy 12 produktów i był jeszcze drugi wariant, w którym znajduje się 6 produktów, także o połowę mniej, a on kosztował 49,99. No i jest on dostępny w Rossmannie. Dobra, teraz wszystko pięknie, ładnie widać. Zobaczcie, on jest taki holo. Tył Wam nie pokazuję, żeby nie zdradzać, żebyście obejrzeli do końca. I mamy... Ojejku, w środku, patrzcie, jaki on jest w środku holo. Tu będzie się nam wszystko odbijało. No i tak jest chyba o wiele lepiej. Ogólnie mamy tutaj 12 produktów, tak jak Wam już mówiłam, ale są to raczej miniatureczki. Jak przeliczyłam właśnie cenę kalendarza, czyli 69,99 na 12 okienek, to wyszło mi po 5,83 zł około za jeden produkt. Także no nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że to się opłaca. Dobra, tutaj już widzę jedyneczkę. Ogólnie jest to kalendarz właśnie włosowy. Są tutaj rzeczy do pielęgnacji włosów, a ja ostatnio bardzo interesuję się właśnie tą tematyką. To jest jedynka? Tak, jedynka, dobra. Peeling enzymatyczny do skóry głowy w takiej tubce. On jako pełnowymiarowy produkt jest inaczej pakowany, właśnie w takiej tubce, co się ją wyciska. I dużo osób właśnie się skarży na to opakowanie. Właśnie czytałam opinię, bo powiem Wam szczerze, że chciałam ostatnio kupić ten peeling i czytałam właśnie opinię i było bardzo dużo pozytywnych opinii, jak i również bardzo dużo tych negatywnych, więc totalnie nie wiedziałam. Ale sobie teraz przetestuję właśnie taką mniejszą formę, bo tutaj mamy 50 ml. Tutaj się też Wam postaram gdzieś przeliczyć, ile to normalnie by kosztowało. Patrzę na stronę Rossmanna, 100 ml kosztuje 14,39, czyli 50 ml wychodzi 7 Zł 19 groszy, więc jeżeli tak dalej pójdzie, to nam ten kalendarz się opłaci. Dobra, teraz szukamy dwójeczki. Ogólnie ja uwielbiam właśnie proces szukania tych okienek. O, tutaj mamy dwa. Uuu, taki malutki produkt. Uuu, jaki słodziutki olejek. Mamy tutaj olejek zabezpieczający końcówki. Ogólnie bardzo piękne opakowanie mają i pokażę Wam coś. Mam ten sam olejek, tylko właśnie pełnowymiarowy. Tutaj mam miniaturkę. W sumie bardzo fajna sprawa, jeżeli wiecie, chodzi o jakiś wyjazd. I tu mam 30 ml. 100 ml tutaj kosztuje 22,49. Wiem, że większość z Was pewnie o tym wie, ale jeszcze wspomnę, że właśnie zabezpieczanie końcówek olejkami to jest bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów. I teraz lecimy do trójeczki. Tutaj jest trójeczka. Odżywka proteinowa, mi bardzo dobrze znana, ponieważ ja jej używam. Ja właśnie bardzo lubię tą odżywkę proteinową, tak samo jak tą odżywkę emolientową. A, tu pozamykam, bo tutaj wszystko się prezentuje. No jak ja mogłam tak zrobić w ogóle. Także sobie robię takie mycie proteinowe raz na tydzień, powiedzmy coś takiego, żeby też nie przeproteinować włosów. No to mini wersję na pewno będę brała ze sobą na wyjazdy. I jeżeli chodzi o te odżywki, to tutaj mamy 9 zł za 100 ml, więc no 50 ml to będzie po prostu 4,50 zł, więc troszeczkę mniej, ale myślę, że to wszystko się mniej więcej i tak wyrówna pod koniec. Gdzie jest czwórka? Tutaj mamy czwórkę. Szampon balansujący. Jeszcze tego produktu nie miałam. Miałam ten szampon nawilżający, ten w takiej niebieskiej dużej tubie z taką pompeczką. I powiem Wam, że tak średnio mi się sprawdził, także zobaczymy jak ten balansujący, ale jak czytałam opinię, to właśnie mało osób poleca te szampony, ale no chętnie przetestuję ten balansujący i też pewnie na jakiś wyjaździk go ze sobą zabiorę, będzie po prostu idealny. Tutaj one kosztują 4,50 za 100 ml, więc jeżeli chodzi o 50 ml, to będzie to około 2,25 zł, także tutaj słabo, słabiutko ten szamponik wypada. Piąteczka. O, tutaj ciężko mi się otwiera ten kalendarz, bo on jest właśnie tak w takiej kostce, nie wiem jak mam go tutaj wam ułożyć. Odżywka, czekajcie, bo nie widzę. Wieloskładnikowa. Powiem wam, że pierwszy raz widzę ten produkt. Pewnie będzie to odżywka typu pech. To się mówi pech chyba, nie? No, proteiny, emolienty, humektanty. I w ogóle zapomniałam jeszcze dodać, że marka Only Bio jest wegańska. Dajcie w ogóle znać, czy używaliście coś właśnie z tej firmy. Może tą odżywkę ktoś już testował. Ja jeszcze jej nie testowałam, więc nie mogę się na jej temat wypowiedzieć. Nie wiedziałam, że coś takiego jest. Może to jest, wiecie, jakaś odżywka specjalna na potrzeby właśnie tego kalendarza. W sumie fajnie by było. Nie mogę jej znaleźć na stronce Rossmanna, może gdzieś indziej będzie dostępna. Do czego my lecimy teraz? Do szóstki. Jesteśmy już w połowie. A znowu mamy, a nie, tym razem mamy Co-wash, to się tak nazywa. Aha, że mycie odżywką. Jeszcze tak nie robiłam. Serio, bałam się jakoś przetestować ten sposób. Czytałam dużo właśnie, że można sobie odżyweczką umyć, ale nie wiem, czy to skalp, bo jeżeli chodzi o metodę OMO, to słyszałam, bo często ją sama stosuję, że najpierw nakładam odżywkę, potem szampon, potem odżywkę. To odżywka do mycia. Jeszcze nie miałam z czymś takim styczności. Napiszcie mi w ogóle, jak to się stosuje. Bezpośrednio na zwilżoną skórę głowy. Na pewno przetestuję, bo ja mam właśnie bardzo suchą i wrażliwą skórę głowy, więc może mi to jakoś fajnie nawilży. Lecimy do siódemeczki. Już coraz mniej okienek przed nami. Siódemka. Bardzo lubię siódemeczkę. Chyba każdy lubi. O, mój ulubieniec, odżywka emolientowa. Wspominałam już Wam o tej odżyweczce. To jest moja odżywka na co dzień. Ja praktycznie codziennie jej używam. Naprawdę bardzo dobre emolienty. Ona nie przeciąża włosów. Jest to raczej taki leciutki emolient, bym powiedziała. Właśnie idealny do stosowania na co dzień. Już mam chyba trzecie opakowanie tej odżywki pełno właśnie wymiarowej, bo ona ma normalnie 200 ml, tutaj mamy 50 ml i lecimy do ósemki. Podoba mi się ten kalendarz. Wydaje mi się, że tutaj będzie wartość podobna do ceny, ale można sobie coś nowego potestować, swoich ulubieńców zabierać ze sobą na wyjazdy, także super. O, widziałam to z tyłu właśnie, że będzie tutaj coś innego niż tylko kosmetyczki. <laughs> Kosmetyki i mamy tutaj, to jest gumeczka jedwabna i bardzo się z niej cieszę. Zobaczcie, tutaj ma taki charakterystyczny, śliski materiał, ponieważ one są bardzo dobre do włosów. Ja na co dzień korzystam z gumek jedwabnych, one aż tak nie ściskają, są bardzo delikatniutkie właśnie do włosów. To jest moja gumeczka z myszką Miki, też taka śliska i tutaj będę miała czarną, także fajnie. Na pewno bardzo przydatny gadżet dla włosomaniaczek i dla wszystkich, którzy lubią pielęgnację włosów. I nie tylko, bo gumka to ogólnie taka, wiecie, przydatna, ale wiem też, że nie każdy lubi gumki scrunchie, chociaż no ja bardzo, bardzo, bardzo lubię, więc na pewno będę nosić. Co to był za numer? Ósemka, ups. Więc teraz dziewiąteczka i odżywka humektantowa. Humektanty, czyli, moi drodzy, nawilżanie i tu chyba tak samo 9 zł za 100 ml, więc też tutaj 4,50 za opakowanie wychodzi. Jeżeli chodzi o humektanty, to trzeba uważać, bo jak ktoś ma właśnie włosy typu mojego, czyli które lubią się po prostu puszyć, to też nie można przesadzić z humektantami, ale raz na jakiś czas naprawdę warto ich używać. Tej odżywki jeszcze nie miałam, chętnie przetestuję. Tutaj mamy dziesiątkę, no <laughs> śmiesznie ten kalendarz tutaj chodzi, muszę go tak przemieniać, ale bardzo fajnie wymyślili. Myślałam, że znowu odżywka proteinowa, ale nie, moi drodzy. Tutaj mamy intensywną maskę proteinową. Tej konkretnie maski nie widzę na stronie. Przetestuję, chociaż ja nie lubię za dużo protein używać, trochę mnie obawia właśnie ta nazwa intensywna maska proteinowa, ale nie mówię, że nie przetestuję, bo na pewno przetestuję, zobaczymy. Może jakiś ładny efekcik da mi ta maseczka. Jedenastka. Przedostatnie okienko. Dajcie znać, jak Wam się podoba i w ogóle jak podoba Wam się mój sposób otwierania kalendarzy adwentowych. Piszcie wszystko, piszcie swoje uwagi, bardzo chętnie poczytam.
I wprowadzę je w życie. Jeżeli oczywiście chcecie, żebym otwierała kalendarze adwentowe. Co my tu mamy? O, tu mamy intensywną maskę humektantową. Fajnie jakby w 12 była intensywna maska emolientowa, bo ja emolienty po prostu kocham. No i też się troszkę obawiam tej maski, bo nie chcę tutaj mieć, wiecie, puchu, totalnego puchu. A teraz jest dodatkowo duża wilgoć na dworzu, do tego humektanty, ale no przetestuję, może właśnie zrobię jakiś omo przy użyciu tej humektantowej. Najpierw nałożę ją, potem umyję włoski i potem domknę to wszystko emolientem. Myślę, że tak fajnie by to współgrało i tak samo z tą proteinową maską. Ostatnie okienko. Nie lubię ostatnich okienek. Uuu, i mamy tutaj produkt pełnowymiarowy. Powiem Wam, że ta wcierka to jest chyba pełnowymiarowa. Ja ją miałam już raz. Tak, to jest produkt pełnowymiarowy i on kosztuje 22,99. Także no super produkt właśnie na zakończenie. Ogólnie zawsze w ostatnich okienkach są takie najlepsze produkty. Ja już jedno opakowanie tej wcierki wykończyłam. Ja wcierki tak zawsze używam na noc przed myciem i robię masaż, ale w sumie to nie wiem, czy zauważyłam jakiś szczególny porost moich włosów po tej wcierce. Dajcie znać, czy korzystaliście i jak oceniacie. Ale ogólnie to ja lubię wcierki, więc na pewno ją wykorzystam i tak właśnie chciałam jeszcze raz do niej wrócić, żeby sprawdzić i może porównać właśnie wzrost moich włosów, bo nie robiłam jakichś szczególnych pomiarów wtedy, a teraz może sobie zmierzę i zobaczymy faktyczne jej działanie. Także będę Was informowała na pewno na Instagramie orbitka19. I tak prezentuje się cała zawartość kalendarza. Próbowałam to wszystko przeliczyć, ale nie mogłam znaleźć ceny niektórych produktów. W ogóle nie mogłam znaleźć tego produktu osobno na internecie, ani też tych intensywnych masek, więc wzięłam po prostu, to policzyłam jako szampon, chociaż to możliwe, że jest troszeczkę droższy, bo to jest inny produkt. Te maski też mogą być troszeczkę droższe niż te maski typowe. Aha, i też nie wiedziałam, ile taka gumeczka może kosztować, ale jak brałam wszystkiego takie, wiecie, najniższe ceny, to wyszło mi około 72 zł, czyli to już przewyższa wartość kalendarza, bo on kosztuje 69,99 i tak jak myślałam i mówiłam na początku, zawartość tego kalendarza będzie bardzo zbliżona do jego po prostu ceny. Więc nie wiem, jak dla mnie naprawdę bardzo okej jest ten kalendarz i według mnie super dla osób, które, wiecie, jeszcze nie miały styczności z tą marką i chcą sobie potestować produkty i potem się zdecydować na jakiś konkretny produkt pełnowymiarowy, albo właśnie dla osób typu ja, które miały już styczność z niektórymi tymi produktami, lubią je, ale chcą też potestować nowe produkty i chcą też mieć te miniaturki na wyjazdy, bo według mnie jest to super opcja. Czekam teraz oczywiście na Wasze opinie, co o nim sądzicie, co sądzicie o jego zawartości, bo ja na pewno ze wszystkiego będę korzystała i wszystko zużyję. I To by było na tyle. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa Waszej opinii. Jak Wam spodobał się ten kalendarz adwentowy, czy kupilibyście go sobie, jak już wiecie, jaka jest jego zawartość. I oczywiście jak spodobał się Wam taki filmik w moim wykonaniu, także piszcie wszystko w komentarzach, będę oczywiście czytać. Będę wdzięczna za Waszą opinię. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, żeby być tutaj na bieżąco i nie przegapić kolejnych filmików. Możecie pisać, czy chcielibyście, żebym otworzyła jeszcze jakiś kalendarz, a może macie też jakieś inne, totalnie inne, niezwiązane z kalendarzami adwentowymi propozycje, to również możecie je śmiało pisać tutaj w komentarzach albo na Instagramie orbitka19, na którym mam nadzieję, że się zobaczymy. I co, zapraszam też Was na moje inne social media. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także ja życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Buziaczki. Pa!